Analiza planowania trasy rejsu na Bałtyku Zachodnim na najbliższy tydzień od soboty 19 lipca do soboty 26 lipca. Miejsce zaokrętowania i wyokrętowania Kołobrzeg. Założenie takie, że załoga w sobotę 19 lipca zjeżdża się na pokład jachtu, w godzinach 16-18 go odbiera. Natomiast w sobotę 26 lipca rano po śniadaniu po 8-9 godzinie jacht oddaje. W związku z tym pewnie wypłynięcie będzie w niedzielę rano albo o świcie, natomiast spłynięcie z powrotem do Kołobrzegu będzie w piątek w późnych godzinach wieczornych albo w nocy z piątku na sobotę. Obejrzyjmy sobie prognozę, zobaczmy, jak to wygląda na najbliższy tydzień. Najpierw tu klikamy sobie wiatry, mamy wiatry, zobaczmy, co się na tym Bałtyku Zachodnim dzieje. Z soboty na niedzielę, jak widzimy, wiatry północno-wschodnie 7 węzłów, więc nie za dużo, są to wiatry słabe. W niedzielę rano specjalnie nic się nie zmienia, trochę może wiatr tężeje do 8-9 węzłów w kierunku bardziej z północnego wschodu niż z północy. To już jest niedziela w południe. Niedziela 14, 15. Więc jest takie trzymanie, widać, z północnego wschodu przez całą niedzielę. Ok, to nam jakieś rzeczy otwiera, jakieś zamyka kierunki. Ale te północne i te zachodnie nam otwiera, to nas cieszy. Z niedzieli na poniedziałek tak wygląda nocka. Ja tu kliknąłem środek tego Bałtyku Zachodniego, żebyśmy mniej więcej mieli pogląd na to, jak to wygląda. Przypominam, zielone kolorki to coraz bardziej wieje, tu na dole macie skalę. Niebieskie to wiatru jest coraz mniej, tak? Dobrze, wracamy tutaj, to jest niedziela, to już jest poniedziałek nawet. Jest cały czas poniedziałek trzymanie z północnego wschodu i ze wschodu, już mocniejsze wiatry. I zobaczmy, co tu się dzieje. Z poniedziałek jest mocniej i z poniedziałku na wtorek dzieje się coś takiego. Przechodzi jakiś front, więc spodziewamy się również, że będzie deszczowo. Sprawdźmy sobie deszcze. Nie mogło być inaczej. Z poniedziałku na wtorek przychodzi dużo deszczu, więc się dzieje. Dobrze o tym wiedzieć. To jest nocka z poniedziałku na wtorek. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda. To jest wtorek, poniedziałek po południu i wtorek rano, czyli wychodzi, że w nocy przewali się nad nami deszcz, tak? Takie jest założenie. Ok, dobrze. Wróćmy do wiatrów.
Mamy dalej wiatry, to jest wtorek, przechodzi taki front i we wtorek co się dzieje? We wtorek 6, 7 rano jest wiatr południowo-zachodni, 15 węzłów w podstawie. To jest wtorek w południe, ok, to jest jakieś nowe otwarcie. Wtorek po południu jest cały czas trzymanie, więc kierunek zmienił nam się w nocy z poniedziałku na wtorek o 180 stopni. Wtorek wieczór, przechodzący na coraz bardziej kierunki zachodnie. Środa już pierwsza, druga w nocy, robią się wiatry zachodnie. Ok, środa piąta, szósta nad ranem, też wiatry zachodnie. Z odchyłką na południe delikatnie. Środa w południe, tak to wygląda. Wczesne popołudnie, więc tu na dole jest mniej, tu na górze jest więcej tego wiatru. Środa po południu, wiatr nam się kończy. To jest północ ze środy na czwartek. Tego wiatru coraz mniej. Zobaczmy, co tu będzie się działo we czwartek. Czy to będzie stała tendencja, czy chwilowa. Czwartek rano. Z wiatrem jest bieda. 6 węzłów to właściwie bardzo mało wiatru. Tu widzicie, że tu jeden to już w ogóle. Czwartek, wczesne popołudnie, tak to wygląda. Tutaj mało wiatru za Bornholmem w ogóle. Z czwartku, czwartek wieczór, nocka z czwartku na piątek. Też tak to wygląda. I piątek rano o świcie, piątek szósta, piątek godzina 9. Jest cały czas bieda z tym wiatrem. Tu nie będzie na czym żeglować. Jeżeli będzie jakiekolwiek przemieszczanie się, to tak zwane diesel party, czyli na silniku. Piątek godzina 16, 17, 18, 19. To są ważne dla nas informacje, bo to są godziny, kiedy my powinniśmy spływać do portu, a widzimy, że w piątek nie ma na czym, ale przytrzymajmy jeszcze tę sobotę do godziny 9, 10. Troszeczkę tego wiatru z północnego zachodu się robi, ale to wszystko późno. My już od paru godzin powinniśmy być w porcie. Dobrze, to był wiatr od soboty 19 lipca popołudnia do soboty 26 lipca godzina 10. To sobie zobaczmy porywy również wiatru. Porywy wiatru mniej więcej kierunki będą te same. Ja je zrobię trochę szybciej, żeby tu nie marnować też czasu, ale generalnie o co chodzi w tych porywach? Ja sobie patrzę, jakie są skoki procentowe względem podstawy wiatru do porywów. Było 7-8 węzłów, no to tu nam się robi w szkwale do 12 węzłów, ok, do 13. Poniedziałek, tu przychodziło zło, pamiętacie, w nocy z poniedziałku na wtorek przychodziło zło. Zło, czyli jakiś front burzowy albo taki mały, ok, do 36 węzłów w szkwałach, no to już jest dużo, ok.
I tu będzie to zło, gdzie będzie padać, tak? Ale to tylko z poniedziałku, to jest poniedziałek godzina 20 i wtorek godzina 9, 10 już jest po tym wszystkim, co złe. Ale tu w nocy przechodzi coś złego i zobaczcie, z poniedziałku kierunek wiatru taki, przypominam, w szkwałach, a wtorek taki, odwrócił się o 180 stopni. Zobaczmy we środę, tutaj jest na czym żeglować, 16 węzłów, ale to są porywy, dobrze. Czwartek jest biednie, 7 węzłów w porywach, czyli nic. I piątek również jest bieda z wiatrem. Ok. No i w sobotę jesteśmy tu. To jeszcze tylko dla dopełnienia formalności zobaczmy deszcze i burze, szczególnie latem. Jak to wygląda. W sobotę jest czysto, w niedzielę jest fajnie, bezdeszczowo na naszym Bałtyku. W poniedziałek widzicie, co przychodzi z zachodu, z południowego zachodu i nocka z poniedziałku na wtorek no jest zła. Mocno burzowa, ok. Ale już we wtorek to przechodzi. Ok, we wtorek co się dalej? Z wtorku na środę już tego deszczu dużo mniej. We czwartek bez deszczu prawie. Ale w czwartku na piątek tu coś tego deszczu może przejść. W piątek tak sobie. Może się okazać, że ta łacha z tym deszczem będzie gdzieś tu. Piątek w południe, czyli wtedy, kiedy będziemy pewnie we flaucie piątkowej. Pamiętacie, że w czwartek i w piątek nie wieje. Możemy wtedy po prostu jechać w deszczu, ale to się okaże. No i w sobotę wyokrętowanie. Ok. Gdzieś tam deszczyk w drugiej części tygodnia popada, ale na pewno przewali się mnóstwo wody nad nami z poniedziałku na wtorek. Dobrze. Co ja bym zrobił w tej kwestii? Oczywiście założenie jest takie, że ta prognoza się sprawdzi, bo jakiś plan trzeba przyjąć. Ona może się nie do końca sprawdzić i gdzieś tam w trakcie żeglugi, przypominam, we wtorek czy we środę trzeba będzie korygować tę naszą trasę rejsu, bo gdzieś tam jakieś wiatry mogą się pojawić, jakieś zniknąć, bardziej lub mniej sprzyjające. Wielkich różnic nie będzie, ale może jakieś deszcze. No trzeba cały czas być na stand-by'u i przypominam, w każdym porcie, jak tylko macie możliwość, zasięg internetu przez telefon, sprawdzać sobie prognozę meteo. Ale co ja bym zrobił, jak ja bym tu pożeglował? Ok. W niedzielę rano wstajemy i w niedzielę pożeglowałbym. Znaczy, pierwsza w ogóle taka uwaga jest taka, że już widzę, że w piątek mam powrót do Kołobrzegu we flaucie. W piątek i czwartek nie mam na czym żeglować. Nie mam na czym żeglować, więc będzie silnik, mocny silnik. I ja bym to sobie tak już zaplanował od tyłu, że na przykład w piątek wracam tu ze Svaneke, czyli stąd, gdzie jest łapka, do Kołobrzegu, to jest 60 mil na silniku, to jest 12 godzin na silniku, ale cały czwartek, jak nie ma na czym żeglować, to bym sobie spędził w tym Svaneke na Bornholmie, Żeby po prostu, nie wiem, wziąć rowery, pójść na plażę, odpocząć trochę, bo wcześniej żegluga będzie intensywna. Więc idąc od tyłu, ja już wiem, że we środę wieczorem chciałbym być w Svaneke, żeby we czwartek rano w Svaneke tu wstać, mieć cały dzień dla załogi, odpocząć sobie, a w piątek, cały piątek przeznaczyć na to, żeby ze Svaneke dostać się do Kołobrzegu. Więc już wiem, że we środę wieczór chcę być tutaj w Svaneke. Tu w tym porcie Svaneke. Dobrze. To jak się tam dostać? Jakbym to planował do środy wieczór to Svaneke? W niedzielę wypływam. W niedzielę jest dobry wiaterek na to, żeby z Kołobrzegu dostać się na zachodnie wybrzeże Bornholmu. Tu będzie za ostro, ale tu taka ostra żegluga w bajdewindzie będzie fajna. Przy słabych wiatrach jeszcze nasz wiatr własny spotęguje działanie tego wiatru rzeczywistego, który nam tu podaje Windy. Jest ok. I dostaję, wypływam wcześniej rano, 5, 6 rano, stąd z Kołobrzegu do Rene mam tutaj jakieś 65 mil. W porządku. Żegluję sobie, jak chcę dotrzeć przed wieczorem, a też bym tak zalecał, dlatego że tu przy Rene będą rozstawione pławy kardynalne i będą rozstawione sieci. To gdzieś do 22 jest jeszcze jasno, gdyby tego wiatru było za mało, pod koniec włączam silnik, dojeżdżam do Rene. Okej, nocka w Rene, odpoczywam sobie i następnie w Rene mogę się wyspać, bo przelot był spory i cały poniedziałek mam na to, żeby dostać się na przykład <clears throat> co mogę zrobić w poniedziałek? Mogę sobie skoczyć do Allinge, bo wiatry mi tu odpowiadają, do Allinge, który jest z tej strony, albo sobie tu skoczyć do zamku tutaj Hammerhafen, tu mam marinę w Hammerhus, albo tu opłynąć Bornholm i zaparkować w Allinge. Mogę zrobić to w taki sposób, tak? Czyli w poniedziałek wieczorem tutaj być w tym Allinge. Mogę również sobie skoczyć, cały poniedziałek mogę przeznaczyć na to, żeby z Rene na przykład dostać się do Simrishamn, do Szwecji, jak chcę dalej mocno pożeglować, tak? Więc załóżmy, że w poniedziałek wieczorem jestem sobie w tym Simrishamn. Co robię we wtorek? We wtorek wysypiam się i we wtorek mam po przejściu tych deszcz i tych ulew, mam fajny wiatr, półwiatr, żeby przeskoczyć sobie z Simrishamn tu do Allinge. Świetnie, we wtorek wieczorem jestem w Allinge. Tutaj mam taki dystans z Simrishamn do Allinge, to będzie około 20 mil. Zobaczmy sobie jeszcze, tylko sprawdźmy tę odległość, żebym nie był gołosłowny. Tak i tak. Ok, no 20,5 mili, czyli tak naprawdę to są 3,5, 4,5 godziny szybkiej żeglugi. Z manewrami wszystkimi 5, niech będzie 6 godzin, więc mogę to zrobić w drugiej części dnia, kiedy te wiatry się wydmuchają i ja sobie płynę z Simrishamn do Allinge. Jestem we wtorek wieczorem w Allinge.
Co robię we środę? Patrzę na środę. Już wiem, że we środę wieczorem mam tu być w Svaneke, ale mogę to fajnie rozegrać. Dlatego, że mogę sobie wypłynąć z Allinge i sobie popłynąć tutaj na wyspę Christiansø. Bardzo piękne wysepki Christiansø. To jest taki archipelag Ertholm, czyli archipelag groszkowy wyspy Christiansø i Frederiksø. Tutaj dosłownie z Allinge na Christiansø jest 13 mil i to są jakieś 3 godziny żeglugi. Natomiast potem, po południu, mogę z tego Christiansø dostać się 11 mil do Svaneke i jestem wieczorem we środę w Svaneke. To, na czym nam zależało. Ok, we czwartek odpoczywam w Svaneke, bo tu jest flauta. A w piątek, no niestety, weźmy sobie na piątek, a piątek sobie jadę ze Svaneke do Kołobrzegu na silniku. I jestem w piątek wieczorem, no niestety po 12 godzinach silnikowania w Kołobrzegu. Więc można, ja bym tak to zaproponował swojej załodze, bo szukałbym tu balansu pomiędzy tym, żeby jak najwięcej zobaczyć, ale również nie za dużo silnikować, bo ten silnik męczy, to nie jest fajna sprawa. 12 godzin to już jest dużo na silniku, dlatego nie wiem, we czwartek bym nie haratał gdzieś tutaj, nie orał Bałtyku na silniku, tylko sobie został w jednym porcie i odpoczął. Taka byłaby moja propozycja dla załogi, ale akurat gdyby załoga tu chciała coś jeszcze na silniku robić, jakiś porcik odwiedzić, też byśmy to zrobili, bo jest flauta i prognoza nas w silniku nie ogranicza. A więc podsumowywując, więc w piątek wieczorem już jestem w Kołobrzegu, w sobotę rano wyokrętowanie. Wróćmy jeszcze raz na szybko. W sobotę zaokrętowanie, w niedzielę przelot z Kołobrzegu do Rene 65 mil, więc jak wyjdę rano o 6, to do 22 mam tych godzin 16 do żeglowania w ciągu dnia. Super sprawa. Dlaczego w ciągu dnia, szczególnie przy Bornholmie? Bo jest tu dużo sieci rozstawionych, których w nocy nie zobaczycie. Następnie więc jestem w niedzielę wieczorem w Rene, w stolicy Bornholmu. W poniedziałek przedostaję się z Rene do Simrishamn, ok, do Szwecji. We wtorek wracam z południowej Szwecji Simrishamn tu do Allinge, tak już na wschodnią część Bornholmu. We środę mam piękny przelot Allinge, Christiansø, Svaneke. We czwartek odpoczywam w Svaneke i w piątek wracam na silniku. Oczywiście przy słabych wiatrach może się zdarzyć tak, że na godzinę, dwie pojawią się tu jakieś wiatry, które nas tam będą popychały. 2, 3, może 4 węzły do przodu i wtedy będzie można na tym silniku odpocząć, tak? Ale zakładając, że jest to silnik, no to mamy tu niewyjęte 12 godzin czy 11 godzin takiej rozsądnej jazdy na silniku i tu już jesteśmy. Tak bym to zrobił. To jest żegluga, kiedy jest lato, dni są dużo dłuższe od nocy i można unikać tego nocnego żeglowania. Szczególnie unikajcie go w nocy, żeglowania nocnego na silniku przy polskim wybrzeżu i przy wybrzeżu Bornholmu, dlatego że jest tu wiele sieci, których nie widzicie, a sieci mogą Wam się wkręcić w śrubę w nocy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.
Zachęcam Was również do zapoznania się z ofertą moich szkoleń online. Znajdziecie tam szkolenia następujące. Całe szkolenie teoretyczne na jachtowego sternika morskiego. Warsztaty z obsługi radiotelefonu VHF. Kompleksowe szkolenie teoretyczne, jak również ze studium przypadku, jeśli chodzi o planowanie trasy rejsu po morzu. Znajdziecie tam informacje, w jaki sposób przygotować załogę i siebie do rejsu, w jaki sposób odebrać jacht czarterowy, na co zwrócić uwagę. No i coś, co nakręciłem w ostatnim sezonie, czyli szkolenia online z manewrówki portowej. Tak, z manewrówki portowej. Umieściłem na jachcie 5 kamer w różnych miejscach, na topie masztu, na rufie, przy kole sterowym, przy manetce, na dziobie i stamtąd nagrywałem dla Was manewry, które na bieżąco omawiałem.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się on spodobał, to moja prośba o zasubskrybowanie mojego kanału i pozostawienie lajka pod filmem. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.